Słuchajcie, drodzy widzowie, bo wiecie, jak YouTube sugeruje. I tak sobie pomyślałem, a sugeruje mi live Kulfona, dobra, na chwilę odpalę, może akurat coś o mnie powie. No i Kulfon ma pecha, dlatego że akurat trafiłem na telefon Mareckiego. Nie, nie nagram dłuższego materiału, bo nie na wszystko wypada odpowiadać, ale Kulfon, ja ci wyraźnie mówiłem, że ja to ja i to ja występuję w internecie, a innych rzeczy mogłeś po prostu nie mówić. No ale miałeś pecha. Poza tym posłuchaj, Polak do Polaka? Nazywasz mnie podczłowiekiem? Ty wiesz, kto tak mówił? Ty patrioto za 5 dwunasta. No.